Krótki opis w takim razie nowej siedziby w Parzniewie.
W Parzniewie rozpoczęło się osiem lat temu, gdy Agencja Nieruchomości Rolnych przekazała nam tą, tą działkę. To nas praktycznie ob- obligowało do tego, że powinniśmy, bo złożyliśmy tam, że będziemy budować obiekt szkoleniowo-biurowy dla, na potrzeby statutowej izby.
Mhm.
E, więc de- decyzja zapadła praktycznie osiem lat temu, a tylko przez te następne lata z, z, musieliśmy gromadzić środki i zastanawiać się, jak taką inwestycję sfinansować, która ma być ośrodkiem biurowym, szkoleniowym i ma być tą, co pierwsza chyba taka instytucja, która w tej nowej Rzeczypospolitej y, buduje coś i chłopi mają własne, że tak powiem, coś.
Mhm. To panie prezesie, w takim razie skąd się wzięły pieniądze na taką ładną siedzibę w Parzniewie?
Pieniądze, ta inwestycja kosztowała cztery, cztery miliony złotych. Finans, zgromadziliśmy ze składek izbowych i, i wszystkich działalności, które żeśmy prowadzili, czy to projektów i innych rzeczy, udało nam się zaoszczędzić dwa miliony przeszło z środków własnych. Drugie dwa miliony brakujące musieliśmy zaciągnąć kredyt.
Mhm.
I ten kredyt systematycznie już go spłacamy. Jest to obciążenie około dwieście tysięcy na rok. Przy naszym budżecie, przy budżecie Krajowej Rady około dwóch milionów złotych rocznie.
Przy budżecie Krajowej Rady, który wynosi rocznie.
Z tych bezpośrednich, tych pewnych wpływów, które, które mamy, ale powiem tak, że budżet Krajowej Rady z odpisu z wojewódzkich I S to jest dwa miliony złotych, tam o, o, o około dwóch milionów złotych, a budżet Izby zrealizowany za dwa tysiące piętnasty rok to był prawie dziesięć milionów złotych.
Przed cięciami. Tak, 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 tak. A proszę jeszcze powiedzieć teraz tak, na górze tutaj jak widzimy
Zawsze się szczyciliśmy tym, że Francuzi pokazywali, czy inni, że z podatków to mają pięćdziesiąt procent, a pięćdziesiąt procent z innych dział-, działalności.
swoje siedziby. Tak jest.
To ja dzisiaj mówię, dwa, dwa, dwa miliony mamy z, od, z, z, z odpisów dochodu tych stałych, a osiem milionów przerabiamy na szkoleniach, na innych, innych rzeczach, które służą polskim akurat. To
A ten budynek, który teraz tu widzimy, to tak, na dole to jest parter, czyli głównie to są biura, biura prezesa, biura dyrektor i e, pomieszczenia pracowników Krajowej Rady Izb Rolniczych, tak?
biura.
Czyli po prostu biura. Na górze, tutaj po prawej stronie, to widzimy e, w poddaszu sala konferencyjna na ile osób?
Sale konferencyjne na sto do stu, stu pięćdziesięciu osób.
Aha, tutaj na środku.
Sanitariaty i łazienki.
Tak, a tutaj?
Tutaj taki zaplecze cateringowe, czyli kuchnia ewentualnie, żeby ktoś, firma cateringowa, gdy przyjedzie ewentualnie jakieś podać obiad czy coś, żeby miała miejsce takie, gdzie może podgrzać, posprzątać i inne rzeczy.
Mhm. Mhm. I państwo już teraz jesteście, można powiedzieć, też już lokatorami tej nowej siedziby, tak? Ponieważ już zrezygnowaliście, <laughs> lokatorami, właścicielami, <laughs> ponieważ już w ministerstwie was nie zobaczymy, tak?
Właścicielami. Właścicielami. Nie zobaczymy. Ja sądzę, że, że od pierwszego sierpnia my, my z ministerstwem.
Od kiedy już rozwiązaliście umowę, czy ministerstwo z wami, czy wy z ministerstwem? Aha.
Ministerstwo nawet Ubolewało, że, że odchodzimy, ale myśmy tą de- decyzję podjęli taką, że tutaj mamy możliwości zwiększania za, zatrudnienia i danie lepszych warunków pracy ludziom.
Aha.
Tam y, siedziało po cztery pięć osób w, po, w pokoju jednym, co, co było takim y, zbyt y, słabym komfortem.
Mhm. Mhm.
A y, więc tutaj i tam y, metr biura do użytkowania, ja płaciłem w ministerstwie, płaciliśmy czternaście tysięcy czynszu miesięcznie.
Metr. Mhm. Za cały metr? Jeden? Czy za całość?
Nie, czternaście tysięcy miesięcznie.
Za całe biuro? czternaście tysięcy. Mhm.
To są bardzo duże to, to pieniądze.
Oczywiście.
Tutaj myślę, że za tą, tą cenę utrzymamy także ten obiekt, a może za, za mniejszą.
Mhm.
To też będą, może, może coś jeszcze od.
Może jeszcze coś zostanie w kieszeni. A rozmawiamy w sumie dwudziestego czwartego.
A oprócz tego, oprócz tego zostawiłem sekretariat na vis-a-vis akurat ministerstwa, na Żurawiej.
Mhm.
Mamy lokal, skromny mały lokal, gdzie tam jest sekretariat, gdzie do bezpośrednich kontaktów, bo tutaj do, do Parzniewa biuro to, to jest zupełnie inna, inna praca, ale do takich kontaktów, spotkań Warszawa jest czasami lepszym miejscem i w takim sąsiedztwie bezpośrednim z ministerstwem jest dobrze.
To wiadomo, jasne.
I często odbierali, jakby żeśmy w ministerstwie byli, byliśmy odbierani jako przybudówka, że tak powiem, rządu czy jakiejś tam innej organizacji, bo chociaż nie każdy wiedział, że, że my tam płacimy czynsz, że, że jesteśmy lokatorami.
Mhm. A teraz już pełna niezależność.
Myślano, że w zamian za to, to, to my musimy coś tam jakieś być.
Proszę jeszcze powiedzieć Państwu, tu już jesteście właścicielami i zarazem już zasiedliliście to biuro. To nie jest pusty budynek, tylko już funkcjonuje, tak?
Tak jest. To nie jest pusty budynek. Tutaj już funkcjonuje
Rozmawiamy dwudziestego czwartego sierpnia, od kiedy już jesteście?
od, od pierwszego sierpnia.
Od pierwszego sierpnia, a z kolei umowę z ministerstwem mieliście do końca lipca dwa tysiące szesnastego roku.
Lipca. Tak jest.
Dobrze, zatem niech się tutaj Wam dobrze działa. Dziękuję za rozmowę.
Szczęść Boże.